Hej, dzisiejszy odcinek, dlaczego poderwać atrakcyjną kobietę? Tak troszeczkę <laughs> nagrałem, żeby was zmotywować. Pierwszy <laughs> taki podpunkt, który wam bym podpowiedział, to przede wszystkim dlatego, że jesteście facetami, a nie piz. Dlatego powinniście poderwać piękną, atrakcyjną kobietę. Drugi powód to zawsze będzie jakieś ćwiczenie, które podwyższy to odrobinkę <laughs> waszą pewność siebie. Trzecia rzecz. Podchodząc do pięknej, atrakcyjnej kobiety, nigdy nie nastawiaj się na to, że weźmiesz od niej numer telefonu, ale nastawiaj się jako takie ćwiczenie bardziej z ciekawości, czyli podchodząc do niej, porozmawiaj z nią, doedukuj się. Oczywiście, żeby czynnikiem przewodnim było to, że się z nią umówisz i weźmiesz od niej numer telefonu, ale nie nastawiaj się po prostu na to. Czwarta rzecz, dlaczego powinieneś do niej podejść, to przede wszystkim zawsze, gdy nawet nie weźmiesz od niej numeru telefonu, ona może mieć piękną koleżankę, z którą kiedyś <laughs> się spotkacie. Piąta rzecz, dla której powinieneś również do niej podejść, to ta dziewczyna może być na przykład, <laughs> może być dentystką, a ty masz <laughs> 4 zębów ci brakuje. <laughs> To jest kolejna. Ale taką najważniejszą rzeczą tak naprawdę to jak do niej podejdziesz, to jest to, że być może spędzisz z nią cudowny wieczór. Być może jest prawdopodobieństwo zawsze, że spędzisz z nią piękne, cudowne chwile swojego życia, a jest jeszcze jedno piękne prawdopodobieństwo, być może to jest kobieta twojego życia. I ty w tym momencie teraz zastanawiasz się, czy możesz do niej podejść, czy masz do niej podejść. Pamiętaj jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, która jest chyba najważniejszą w tym momencie, że życie masz jedno, kurwa, życie masz jedno, pamiętaj o tym i czas jest jednostką nieodwracalną.